Hej, hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Bartek, a to kolejny odcinek serii Star Wars Ostatni za... Upadły Zakon. W ostatnim, w ostatnim odcinku skończyliśmy na modliszce z powrotem. Uciekliśmy w końcu z tej planety Zeffo, długo już na niej byliśmy.
Hmm, co teraz?
Teraz naszym celem będzie Kashyyyk. Chodźcie, lećmy na planetę. Trzeba przytrzymać. R.
Ta podróż mocno nadwerężyła modliszkę.
Wcześniej była w dobrym stanie?
Była arcydziełem, ale teraz... Nie zdziw się, jeśli wyślę ci rachunek.
Komuś brakuje kasy.
Znaczy, trochę, tak, po części masz rację, ale już przywykłem. Byłaś kiedyś bogata?
Dla Jedi bogactwo nie jest najważniejsze.
Też zawsze byłem biedny, ale nie było źle. Mojej ekipie czasem wpadała jakaś fucha. Wtedy zacząłem grać w sabaka.
Do tej gry potrzebne są kredyty. To dziwny wybór.
E, byliśmy mali. Stawialiśmy różne rzeczy, od żarcia po śmieszne kamienie. Niestety wszystko się zmieniło, gdy podrośliśmy. Śmieszne kamienie przestały już wystarczać.
Galaktyka byłaby lepsza, gdyby tak było.
Pora lądować, chodź tu.
Okej. Widzę, że za każdym razem, kiedy będziemy gdzieś latać, oni będą mieli coś do powiedzenia. Ciekawe, czy tylko, czy tylko kiedy to będzie związane z,
Wow, powiedz, że nie będziemy się przebijać.
O, tylko w ostateczności. Ustawiłam transponder tak, by nadawał imperialne sygnały.
z fabułą.
Hej, Greez!
Tak?
Kontrolujmy sygnaturę energetyczną i się nie wychylajmy.
Jak na pracę, bez spiny. Nie potrzeba mi dodatkowych rąk. Po prostu skup się na skanerze, dobrze?
Dobrze, dobrze.
W porządku.
Ja mam tak podniósł rękę, że to wyglądało, jakby chciał przebić piątkę.
Niczego nie widzę.
Chyba skupili się na czymś na powierzchni. Droga wolna.
Kiepsko to wygląda.
Imperium niszczy Kashyyyk dla jego zasobów naturalnych. Łukik zniewolono lub przesiedlono.
Ach, mało brakowało, młody! Nie miałeś przypadkiem pilnować monitorów?
Partyzanci, łuki i przybysze atakują imperialny konwój.
Zbliżają się do nich maszyny kroczące.
Może Tarful tam jest?
Tarful może być wszędzie, nawet w piachu. My też tak skończymy, jeśli wplączemy się w tę walkę tam na dole.
Nie mamy innego wyjścia, a oni... Zginą bez naszej pomocy.
Więc jaki masz plan?
Sabotaż. Znam maszyny kroczące z braki. Przechwycę jedną.
Ha, patrzcie na niego, wojny klonów mu się przypomniały.
Kapitanie, podleć do tych maszyn.
Czekaj, co?
Słuchaj, te maszyny transportują żołnierzy, więc jak się dostaniesz do środka, bądź ostrożny.
Gris stalowe nerwy da wam mały pokaz.
Hej, mam prośbę. Nie daj się zabić.
Wezmę to sobie do serca.
Dobra, jak chcesz skoczyć, to teraz albo nigdy.
Gotowy na kąpiel, Billy?
Spokojnie, jak zginę, to zawsze mam odrodzenie w opcjach.
Uh, jesteś gotowy?
Okej, czy mogę przyspieszyć pływanie? Fajnie, że to pływa. Ciekawe, czy zdążyło wynurkować.
A!
Ale wątpię. Ciekawe, skąd się tyle mechów na niej wzięło? Ona po prostu się kryła w wodzie i nagle wstała? To jakaś siatka łuki. Okej, czyli mnie w ogóle nie widzą. Jestem tyle małe. Zwyczajne wojsko by nie wpuściło takiego śmiałka przez swoje szeregi.
Jak mamy tam wejść? Dobra, wejdę na nogę.
Przez swoje szeregi. A to jest jeszcze nowocześniejsze wojsko. Przecież...
Dobra. Gdzie teraz?
Mm, ale dobra, tak szukam sobie da. No w prawo by się opłacało. I będziemy mieli parkour na maszynie kroczącej. No to fajne.
A tak, czyli, czyli on był ślepy i nie zauważył nas, jak weszliśmy do tyłu, tak? Czyli mi to odpowiada. Nie. Może do mnie nie strzelać, ja jestem tylko infiltratorem.
Jeszcze trochę. Dzięki, B D.
Nie to.
Strasznie tu ślisko.
Okej, to jeszcze raz. Teraz na speedrunie. Oczywiście jak wam się spodobał odcinek, to, to możecie y, dać lajka albo zasubskrybować kanał, żeby nie pominąć innych moich odcinków. Z dzwoneczkiem oczywiście, bym serdecznie prosił. A subskrypcje działają tak, że nie zawsze wysyłają powiadomienia, a z dzwoneczkiem już zawsze. No oczywiście tak to szybciej sobie teraz zrobiłem. Tak wygląda, jakby specjalnie tak zrobił, żeby utrudnić komuś wejście, żeby się dało.
Wejdźmy na górę!
Nie strzelać do mnie. A ja już, ja już wypchałem. Okej, wchodzę. Chociaż nie wiem, czy się zmieści ktoś potężniejszy. To mógłbym pokonać. Czy mam jeden? No. Jest kiepski.
Brak tętna! Twoja kolej, żeby zgłosić ofiary. Zgłasza się L dziewięć siedem dwa cztery zero. Też to widziałeś? To Jedi!
No ja już przecież ja ciebie spowolniłem.
Walić w niego! On nie skupić się na jego gardzie! Wiedziałem, że tak będzie.
No ja nie chciałem z tyłu. Okej. Mówiłem, gdyby, gdybym nie wziął z tyłu, to bym to praktycznie bez, prawie bezstratnie ich pokonał.
Mamy nowy statek na skanerze. Dysponują większą siłą ognia niż sądziliśmy. Jak tam kadłub? Poważnie uszkodzony. Spójność siedemdziesiąt procent i spada. To powinno wystarczyć do wybicia tych... E? E?
Ach. Nie wierzę, że nam się udało. Dobra, yy, obroty.
Meldujcie, co tam się dzieje? Łamiecie imperialny protokół Z dwa zero siedem.
Uciszysz go?
Wszystko jest fajnie.
Poddajcie się, al...
Lepiej. <laughs> Do dzieła.
Cóż, a ta maszyna A T A T nie dotrwa na poważnie.
Ups. Oto i blastery. No to naprzód.
A ja rozumiem, że rebelianci żadnym dziełem nie byli w stanie pokonać tych, tych dział, ale... Tych maszyn, ale nie, ale... Ja sobie postoję tutaj do wszystkich strzelam i próbuję strzelać. Strzelać na oślep. Nie obchodzi, do kogo strzelam.
Hej! Kim jesteś?
E...
Kimś, kto skołował wam A T A T. A ty kim?
Kimś, kto robi Imperium na złość. Nacieramy na imperialne lądowisko. Nie pogardzimy wsparciem.
Przyjąłem. To rzućmy do pieca. Na razie raczej go nie użyją.
Śmierć wszystkim, kto wrodzy rebelii są. Niszczyć osłony.
Pozbądźmy się ich.
Nie, nikogo nie obchodzi, że my jeszcze mogliśmy ich wyskoczyć, prawda? To się pozbyć tych. Jak się już obojętnie. Ale to ma tak nie zrobić, tak? Próbuję zgadnąć. Daj. Daj. Widziałam, że zrobił. Kurde.
Skrzydła, to nie, a to nie jest wcale trudne, bo nawet życie nie tracę. Nie zniszczysz tak łatwo A T A T. Jak łatwo. Co tak, skrzydła?
Leci na nas. Poradzisz coś?
Nie.
Uwaga! Trzymaj się, Billy!
A, szczególnie jeśli można pokonać kamikadze, ale, ale przed, przed wleceniem to można jeszcze użyć spadochronu, więc jak coś takie łatwe, to
Tak, w porządku. A ty? Nie, nie będzie drugiego razu.
Zniszczyłeś całkiem dobrą maszynę. Masz imię?
Cal Kestis.
Saw Gerrera. Co robisz na Kashyyyk?
Szukam kogoś. Co ty tu robisz?
Przybyliśmy na Kashyyyk, żeby przeszkodzić w dostawach dla Imperium.
to modliszka.
Więc kogo tu szukasz?
Wodza Łuki, Tarfula.
Tarful jest nie do znalezienia. Nie bez powodu Imperium szuka go tak długo.
Jest bojownikiem?
Jest największym z nich. Symbolem oporu Łukich. Atakuje Imperium z krainy cieni.
Sir, Greez, to jest So.
Co słychać?
Co chcecie od Tarfula?
Sprawy Jedi.
Jedi nie żyją.
Nie wszyscy.
Ograbiłeś zwłoki?
Dostałem go od mistrza.
To lądowisko rafinerii, miejsce pracy niewolników Łuki. Wywiad każe nam sądzić, że wśród jeńców są też bojownicy.
Muszę im pomóc. Może ktoś ma kontakt z Tarfulem.
Możliwe.
Wow, chwileczkę, zaczekaj no. Modliszka to cudo, świetny statek ze świetnym pilotem, ale nie nada się jako wsparcie.
Będziemy stąd śledzić łączność wojska Imperium. Przy odrobinie szczęścia przechwycimy wezwanie o pomoc.
Doceniam. Ja i moi dowódcy ruszymy na zwiad przed atakiem. Dołączysz później. Dalej, dalej!
Nie nadaje się jako wsparcie, a A statek jednej z inkwizytorów prawie pokonali, więc...
B D jeden, miej Cala na oku.
Okay.
Żyjecie.
Tak, tak, ciebie też dobrze widzieć. Co za dziura.
Poczekaj.
Tutaj! W tym A T S T mogą być zapasy!
Okay. Czyli mamy głównie chyba jedną drogę, chociaż może to są skrzynki właśnie.
Jestem trochę poobijany, ale bywało gorzej.
Zero na dwie skrzynie są w tym.
Nie strasz mnie tak. Jesteś mi potrzebny.
So mówił, że w rafinerii znajdziemy informacje o Tarfulu.
Próbuję znaleźć te skrzynki.
Głosił, że widziano go w krainie cieni. Według niedaleko
Chociaż wątpię, czy mi się to uda. O, tam jest pierwsza. Ciekawe, czy później też będziemy sterować A T A T. Byłoby miło.
A, no dobra. Co to?
Materiał na połącze, no cóż. O, widzę kolejną skrzynię. Okay. Czyli trzeba naprawić łącze komputerowe, ok. Rozumiem. Czekam, aż to odkryjemy, bo dużo skrzynek byśmy mogli dzięki temu jeszcze otworzyć. Um. Okej, skanowanie. E.
Ej, dzięki. Mówi, że nic tu nie ma.
Znasz binarny? Nie mówiłem.
Tylko to, co pamiętam ze szkoły.
Bardzo dziękuję wam. Poczekamy na sygnał.
Patrzę na to, ile ludzie pamiętają ze szkoły, to...
Jest tu jeszcze gorzej niż na Zeffo.
Dzięki za pomoc.
Czy jakiś dronik goik. No okej. Nie da się go zniszczyć, no cóż, a niektóre się dało, z tego co pamiętam. Okej, ktoś mi zamknął za przed nosem drzwi.
Dobra, zerknę. Masz coś?
Albo same się zamykają.
To jest pewnie po drugiej stronie.
Zobaczymy. A, nie da się mi zamknąć. A taki ładny robi efekt ten. Ten stworek.
Sprawdzę to. Niezła robota. Tędy nie przejdziemy. Może jest tu coś, co nam pomoże.
Okej. Miejsce oznaczone ponoć. Zaczekać. C. Nie, nie wiem jak ich znaleźć. Po prostu będę szedł przed siebie, bo tak pewnie jest tam mapa zbudowana. Hmm.
No jakie teraz będzie miejsce, tak tutaj już się nie przedostanę. Będę musiał skręcić w lewo. No.
Stanowisko technika.
Okej, na pewno coś dołączymy do mojego droida. Ja to już wiem.
Ile prądu z siebie wykrzeszesz? Ten transformator pozwoli ci przeciążać obwody.
Czy po prostu nasz droid stanie się za chwilę świetną jednostką na wszystko. Dzięki kradnięcia sprzętu Imperium, kradzieży sprzętu Imperium.
Spróbujmy.
Szczerze mówiąc, ja wolę nie dotykać tego, kiedy jest to wciąż e, w przeciążeniu elektrycznym. Tak czy mój? A ja tutaj nie byłem? Byłem, ale teraz to mogę zrobić. Ja chcę tam jeszcze wrócić. Halo. Nie tak łatwo. No właśnie, tu jest coś jeszcze. Tu się nie da przedostać. Niestety. A tutaj szczerze mówiąc nie wiem, jak się mamy dostać.
Trzeba prądu.
Może później będziemy umieli tam na przykład na linię jechać do góry i wtedy stamtąd się dostaniemy. Na razie takich rzeczy nie umiemy. Więc powiem, a, tak. Masz. Trzeba jeszcze wrócić tą liną, liną. E, żeby cokolwiek zrobić.
Hmm. Musisz to przeciążyć, Billy.
Teraz wyczuć ten moment. No. I myślę, że teraz możemy po prostu już iść dalej.
R.
Trzeba to przeciążyć.
Okej.
Hej, B D jeden.
Okay. Skanowanie. Żeby wiedzieć, jak to działa. Latający szkodnik o łatwopalnym odwłoku. Nastąpi go samozapłon, gdy znajdzie się blisko lub zginie. Okej, taka typowa bomba.
Wspaniale.
Musiała się pojawić prędzej czy później.
Jedi! Tutaj!
Takie kamikadze. Ja będę się już tak powoli kończyć odcinek.
Hej.
Rafineria żywicy Imperium na wprost.
Po co Imperium potrzebuje tyle żywicy?
Po nic dobrego. Robią z niej groźną substancję i chcą szybko zwiększyć jej produkcję.
Zatrzymajmy ich.
Taki jest plan. Nie znamy ich zamiarów. Za bardzo się rozproszyli. Ta odzyskana mapa to dowód.
Trzymaj, mały.
Te rafinerie pełnią rolę obozów jenieckich. Wycinaczami odwrócimy ich uwagę. A ty weź miecz świetlny i uwolnij tych łukich. Potrzebujemy ich w walce z Imperium.
Zrozumiano.
Uważaj tam na siebie.
Też, chcia-, ja też takie coś chcę.
Słyszysz? Chcę, żeby mu pomóc. Chodź, mały.
Chciałbym na takiego pistoleta. Okej, rozumiem. Hmm. Bym chęcią tam skoczył i wszystkich pozabijał te żuki, ale... Efektowna. Okej, więc już mam punkt medytacji. Nie wiem, w takim razie odpocznę. Mam punkt umiejętności, więc już go na coś wydam. No bo mam coś za dwa punkty ciekawszego. Atak z powietrza. Mhm, ale bym wolała troszkę się lepiej sam bić, a później robić już lepsze efekty na sam początek. Nie.
Te, te takie te umiejętności, czyli ten skok i zaatakowanie sprintem się przydaje. Po sam, sam początek, kiedy już biegniemy na przeciwnika. A, a już w walce w zwarciu to się już nie przydaje. Ja bym to zrobił, bo czuję, że po prostu będą do nas strzelać, kiedy będziemy tam biegać czasami i warto by było, albo kiedy będziemy biegać sprintem i warto było już automatycznie wtedy odbierać te pociski. A ja myślę, że to będzie idealny moment, żeby zakończyć ten odcinek. Jak już mówiłem, możecie mnie zalajkować, jeżeli wam się spodobał ten odcinek, dać subskrypcję z dzwoneczkiem. W opisie będzie link do playlisty z całej serii. Także dam tam link do playlisty z mojej drugiej serii Total War Warhammer dwa. A już nie przedłużając, cześć!